Cześć, jestem Adrian z Foxa i właśnie Wam pokażę, jak skonfigurować moduł ecoNET do sterownika FoxTOUCH. Moduł internetowy ecoNET umożliwi Wam zdalną kontrolę pracy urządzenia. Macie zapewniony wówczas dostęp do wszystkich parametrów sterownika zdalnie poprzez aplikację w telefonie. Dodatkowo nam jako serwisantom moduł ecoNET umożliwi korektę i diagnozę wszelakich usterek. W kartonie modułu internetowego znajduje się moduł oraz pozostałe przewody wraz, wraz z ładowarką. Pierwszym krokiem jest wykonanie zasilania. Wówczas do ładowarki podpinacie przewód i odpowiednią złączkę w moduł ecoNET w miejsce Power, czyli zasilanie. Kolejnym krokiem jest połączenie modułu ecoNET z płytą, wówczas wyjście U S B łączycie czarnym przewodem z płytą Pluma R J jedenaście, wpinamy w moduł wyjście G dwa. W ten sposób mamy podłączoną instalację do modułu ecoNET. Aby skonfigurować moduł ecoNET, należy wejść w ustawienia użytkownika, wybrać odpowiednią ikonę i tutaj macie Państwo pokazany kreator konfiguracji, w jaki sposób poszczególne czynności należy wykonać. Następnie wchodzicie Państwo w ustawienia Wi-Fi, podajecie nazwę sieci S S I D oraz hasło sieci. Aby w pełni skonfigurować sieć, należy wejść na stronkę w w w kropka econet dwadzieścia cztery kropka com i tam przejść kreator. Będzie Wam do tego potrzebne hasło U I D regulatora, które właśnie pokazuję. Na zakończenie pokażę Wam, jak skonfigurować moduł ecoNET poprzez przewód. Jest wyjście w module ecoNET LAN, wówczas złączką R J czterdzieści pięć podpinacie i drugi przewód do Waszego gniazda internetowego.